Cześć! Wiem, że po świętach jesteście strasznie najedzeni i zasłodzeni, ale pokażę Wam dzisiaj, w jaki sposób zrobić pyszne, pyszne ciasto takie mascarpone. Niedużo pracy, a jedzenia później pysznego mnóstwo. Zachęcam Was, żebyście to zrobili. Każdemu na pewno to się uda, bo to trudno, żeby się nie udało, a ucieszycie swoich bliskich na pewno, jak ich poczęstujecie takim pysznym ciastem. Spróbujcie, spróbujcie zrobić to ciasto. Do roboty! Do zrobienia ciasta mascarpone potrzeba biszkoptów. Zalecają takie biszkopty długie, ale ja bardzo lubię robić na tych okrągłych i kupuję tych biszkoptów paczkę taką, a jak coś zostanie, to z chęcią zjadam te, które zostaną. Dalej. Kawa. Musi być mocno zaparzona kawa, półtorej szklanki tej, tej kawy, espresso, amaretto albo inny jakiś wyrazisty alkohol, na przykład yy, może być rum też. Oczywiście serki mascarpone i tutaj tych serków jest dwa razy po dwieście pięćdziesiąt gram. Pół szklanki cukru pudru. Ja dodaję troszeczkę więcej, bo jestem łasuch, lubię słodkie. To daję troszeczkę więcej jak pół szklanki. Od trzech do sześciu jajek. Ja daję, tak jak widzicie, pięć jajek. Szczypta soli. Tak jak to już kiedyś mówiłem, szczypta soli. Będzie ona potrzebna do ubicia piany. Kakao, który jest później do posypania ciasta. I tam z tyłu mamy wiśnie z alkoholu, z robionego, yy, zrobionej nalewki. Ja tymi wiśniami też yy, ozdabiam u góry. Nadają one taki no, przyjemny też dodatkowy smaczek ciastu. I to praktycznie jest wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby zrobić ciasto mascarpone. I rozpoczynamy robienie ciasta mascarpone. W pierwszej kolejności zrobiłem tutaj kawę espresso, półtorej szklanki tej kawy. Zaparzyłem ją, odlałem, bo musiała ona wziąć i wystygnąć. Także to było zrobione troszkę wcześniej. Teraz do kawy dodajemy pysznego amaretto, sześć łyżek.
Tego amaretto dodajemy. Trzy, cztery, pięć, sześć, a niech będzie siedem łyżek amaretto. I tu już mamy przygotowany, przygotowaną kawę później, którą będziemy wykorzystywać do e, moczenia biszkoptów. Kawa już jest zrobiona. E, następną rzeczą jest e, utarcie żółtek, czyli musimy jajka wziąć, rozbić, oddzielić. Wcześniej jajka były oczywiście umyte i sparzone. Teraz jajka oddzielamy żółtka od białka. Ach, coś mi to nie za bardzo z tym pierwszym wychodzi, ale słuchajcie, najważniejsze jest, żeby yy, nie do białka nie dostało się żółtko, dlatego że wtedy no, nie ubijemy tego, tego białka, jeżeli będzie tam żółtko. Także zawsze lepiej tam dodać troszkę mniej tego białka tutaj, wrzucić go do żółtka, a tutaj pilnować, żeby nic nam się złego nie stało i nie wpadło tam ani troszkę żółtka do tego. I tak robimy to, aż wszystkie jajka będą. Żółtko od białka oddzieliłem, tu już mam białko, tu mam żółtko. Dodaję do tego cukier puder, pół szklanki i mieszam tą masę jajeczno-cukrową, aż będzie ona bardzo ładną taką, cukier jak się zupełnie rozbije. Można to na wyższych obrotach i to mieszamy, czekamy, aż ta masa będzie już taka ładna, wyrobiona. Chwilkę to zajmie. Trzeba tak na pewno około dwóch, trzech minut tą masę do pięknie ubitej masy jajecznej. Teraz dodajemy serki mascarpone. Jeden serek i drugi serek. I teraz już na wolniejszych obrotach bierzemy, kręcimy tą masę z serkami. Też to chwilę będzie trwało, aż to wszystkie serki się połączą razem z tą masą jajeczną.
Słuchajcie, otrzymaliśmy piękną masę. Tutaj naprawdę bardzo ładną masę. Jeszcze biorę tak, że mi zleciało z tych. Dobrze. I to mamy zakończone. Teraz bierzemy i będziemy bili pianę z białek, ale do tego potrzeba mi, żeby umyć moje mieszadełka, ponieważ takimi na pewno bym piany nie ubił. Chwilka przerwy. Mieszadełka już umyte, jak widzicie, czyściutkie. I teraz właśnie jest ta szczypta soli potrzebna do tego, żeby białka nam się ładnie ubiły. Bierzemy i ubijamy białeczka. No i piana została bardzo ładnie ubita. Już to narzędzie nam nie będzie potrzebne, też je odkładamy. Pianę bierzemy i dodajemy piękną pianę, piękną pianę. Dodajemy do wcześniej zrobionego żółtka z serkiem mascarpone i cukrem pudrem. I już delikatnie tylko szpatułką bierzemy i mieszamy. Bardzo delikatnie, tak żeby, żeby piana tylko została delikatnie pochłonięta przez tą masę, żeby nam się zrobiła jednolita już masa z serkiem mascarpone. Bardzo ładna, coraz ładniejsza, coraz ładniejsza. W międzyczasie ja sobie przygotowałem tutaj pojemnik, który będę robił to tiramisu, dlatego że ja robię zwykle w pojemniku tym. Tak mi jakoś przypasowało i zawsze w tym pojemniku robię to ciasto. Można robić w różny sposób. Można to robić tak, że dodaje się do kokilek jakichś ładnych. Można robić w tortownicy. To już co kto ma i, i, jak, i jak chce.
Masa już jest pięknie zrobiona. Pyszna masa. Pyszna, na pewno pyszna. Pyszna. Teraz masę odstawiamy i bierzemy się za kolejną rzecz, czyli moczenie biszkoptów w kawie. Wrzucamy te biszkopty do kawy, przynajmniej część. Dajemy im czas na to, żeby się namoczyły, nabrały troszeczkę tej kawy i amaretto, szczególnie tego amaretto, żeby był to taki fajny smak. I po takim namoczeniu bierzemy biszkopty, układamy w pojemniku, w którym robimy, robimy ciasto. To można się tak sprawdzać, jak już biszkopty są miękkie, czuć je. Niektóre rodzaje biszkoptów szybciej to łapią, niektóre mniej szybko. O. I wtedy kładziemy naokoło, wypełniamy całą tymi biszkoptami. Aż tak, aż do końca. Gdy już ułożymy tą warstwę biszkoptów, to wtedy bierzemy połowę masy, którą mamy, dajemy do foremki i ją rozprowadzamy. I ją rozprowadzamy równomiernie. Gdy już jest rozprowadzona, praktycznie, o, jeszcze troszkę dodamy, o, tak, powtarzamy znowu tą samą czynność, czyli bierzemy nasze biszkopty i układamy na cieście.
I tak też aż ułożymy je około na całej. Po ułożeniu już wszystkich biszkoptów i zrobieniu no, pełnej, pełnej masy, tutaj o takie coś, bierzemy i nakładamy pozostałą część masy mascarpone na ciasto. O, to wszystko bierzemy teraz, nakładamy i równo, tak jak poprzednio, rozsmarowywujemy na całym cieście. Gdy już wszystko mamy ładnie mm, rozsmarowane, mm, pyszne, możemy wykorzystać jeszcze ewentualnie, jeżeli nam zostały jakieś do przyozdobienia. Ja, tak jak wcześniej mówiłem, jeszcze biorę i przyozdabiam tymi wisienkami, które są z, ze zrobionego wcześniej likieru. Tak dookoła, żeby było ładnie. One później bardzo ładnie wyglądają. No i oczywiście smakują bardzo. Jest to tak niewielka ilość alkoholu, że, że no, nikomu nic złego się nie stanie. A gdyby ewentualnie miały to jeść dzieci, to najwyżej rodzice niech, niech albo starsze rodzeństwo, które jest pełnoletnie, niech wtedy te wisieńki sobie zje, ze smakiem oczywiście, niech sobie zje, bo są bardzo, bardzo dobre. Można tu dawać różne rzeczy, można dawać też i, i, i rodzynki, można dawać jeżynę, yy, można, no, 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 wszelkie owoce, które są, można sobie nimi próbować. A na koniec jeszcze, żeby było to jeszcze smaczniejsze, już mi ślinka leci strasznie, dodajemy troszeczkę, posypujemy to kakałem. Najlepiej to zrobić poprzez sitko, posypać po prostu ciasto kakałem. I w ten oto sposób mamy ciasto mascarpone zrobione. Bierzemy go teraz, stawiamy do lodówki na minimum pięć godzin, żeby to wszystko ładnie wzięło i zastygło.
I to jest tyle, co potrzeba, żeby zrobić pyszne ciasto mascarpone. A oto i efekt naszej pracy. Pyszne ciasto mascarpone. Tak ono wygląda. Zachęcam wszystkich. Wszystkich, bo jest naprawdę pyszne. Trzymajcie się i do następnego spotkania w kulinariach. Cześć!